Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Dzisiaj zabrałem Was na spacer do lasu. Znaczy, nie będę spacerował, bo mi się nie chce. Chciałem pokazać coś innego. Chciałem pokazać, jak robić zdjęcia. Zdjęcia bez obróbki fotograficznej w Photoshopie jakiejkolwiek, czy w innym programie graficznym. Bo znaczy, zacznijmy od początku. Ja dzielę swój czas, okres, kiedy ja modyfikowałem, obrabiałem zdjęcia na takie trzy okresy. Trzy. Pierwszy to jest wtedy, kiedy zacząłem fotografować. Fotografowałem na filmach czarno-białych, przeważnie sam je wywoływałem. Przeważnie, bo czasami dawałem do punktu, żeby mi negatyw wywołali. Natomiast sam robiłem z nich odbitki. Robiłem te odbitki po pewnym czasie, to minęły lata jakieś, tam niedużo, ale minęło i zacząłem się z tymi odbitkami bawić. Zacząłem kombinować. <clears throat> Najpierw nie doświetlać jakieś fragmenty, doświetlać. Później zacząłem łączyć zdjęcia, czy robić coś, co się nazywa sandwichem, czy połączeniem zdjęć takim na sztywno, jedno na drugie nałożone. Później zacząłem wkomponowywać elementy w zdjęcia. Zacząłem robić kolaż z kilku zdjęć. No to już było bardziej skomplikowane, bo podstawą tego było wymyślenie, jak to wygląda. Czasem zrobienie odbitek, wycięcie i połączenie ich ze sobą, a następnie później na kartce wielkości tej, która miała być, wyrysowanie, gdzie które zdjęcie ma wejść. Później tak skomponowanie na powiększalniku, żeby tam weszło to zdjęcie, dopasowanie jasności, czyli to trzeba rozjaśnić, to pociemnić, tu kanty zamazać. Zacząłem się tym już całkiem dobrze bawić. Korygowałem perspektywę przez pochylanie jej kartki, na której się to odbijało, zwiększając przysłonę. W każdym razie szło mi to coraz lepiej. No ale niestety pojawiły się filmy kolorowe. Nam się urodziła córka, więc chcieliśmy mieć te kolorowe zdjęcia i kolorowych zdjęć ja nigdy sam nie robiłem odbitek, nie wywoływałem negatywów. W związku z tym zacząłem to dawać do punktu i przestałem mieć wpływ na to, jak to zdjęcie będzie wyglądało. Później, po czasie znowu poznałem Photoshopa, komputery weszły do domów, to był rok 95, kiedy ja pierwszy raz poznałem Photoshopa, 97, kiedy miałem własny komputer w domu i wtedy zacząłem naprawdę go używać, bo wtedy to zapoznałem się, zacząłem go naprawdę używać, czyli skanować zdjęcia i znowu obrabiać i dziś jestem w stanie uczciwie w Photoshopie zrobić bardzo dużo, ze zdjęciem jak najbardziej. Natomiast okres pomiędzy jednym a drugim, czyli pomiędzy tymi zdjęciami czarno-białymi, które obrabiałem, a tymi zdjęciami, które zacząłem obrabiać w Photoshopie, był ten drugim moim okresem i nie godziłem się na to, żeby te zdjęcia były zrobione. Zacząłem kombinować i o tym Jak zacząłem kombinować i o tym, jak robić wspaniałe zdjęcia bez Photoshopa, dzisiaj będzie film. Zapraszam Cię. Pierwszą rzeczą, którą zacząłem kombinować przy zdjęciach, popatrzcie, ja mam tu, czy mam w torbie to, co o czym myślę, to pewnego rodzaju nakładki, które miały modyfikować zdjęcie w jakiś sposób. Stałem się wtedy posiadaczem, czy staliśmy się posiadaczami różnych takich nakładek na obiektywy. Ja teraz zademonstruję, jak one wyglądają. Taka nakładka na przykład, o, popatrzmy, o ten sposób, która mogła zrobić o coś takiego, albo taka nakładka, o ten, czy jeszcze kilka różnych takich nakładek gadżeciarskich. Natomiast one są uczciwie nudne, ponieważ bardzo szybko, no ile można zrobić takich zdjęć, takich na 5, na 4, no co ja założę tutaj taki obiekt, taką, może tamtą, na aparat, zrobię zdjęcie. Mam aparat, plecak na ziemi, aparat w ręce, autofokus włączony, chociaż chyba lepiej, żeby nie był włączony autofokus. Wycelujmy tam, a może bez autofokusa, o, zrobimy takie zdjęcie. Wow. O, o, trochę tu ciemno. Kto powiedział, że tu jest widno? Trochę ciemno jest w tym lesie, zresztą. O dobra, o. A teraz ustawię ostrość i zrobimy zdjęcie z ustawioną ostrością. Ktoś mi plecak zabrał. I to zaraz spadnie. Ale takie zdjęcia szybko mi się znudziły. Uczciwie. Wszystko się wysypało. <laughs> Dokładnie. Wszystko się wysypało na ziemię, co miałem przygotowane. A miałem przygotowane, widać? Nie, nie widać, co mam przygotowane do robienia zdjęć. A nie, wszystko się wysypało? Nie. Co zostało jeszcze? Ok. To już jest niepotrzebne, bo już użyliśmy. Ale takie zdjęcia są naprawdę nudne. One się szybko nudzą. To nie jest coś pasjonującego, czym by się chciało zajmować przez dłuższy czas. Szukam... O, tu mam jeszcze jedną taką fajniejszą. Nie, już nie będziemy pokazywać. Zacząłem odkrywać też inne filtry.
Na przykład filtr zmiękczający. Filtr zmiękczający, który powoduje, że zdjęcie jest takie, panią Irenę Dziedzic podobno tak kręcili zawsze w tym. On jest ostre, tu jest miękkie. Załóżmy go do naszego aparatu i zobaczmy, co ono potrafi zrobić. Zdjęcie na czysto. Nie no, to tak to nie może być. Zabrałem dzisiaj Canona 1200 z jego podstawowym obiektywem i podstawowym, ponieważ pomyślałem sobie, że, znaczy pomyślałem, nie pomyślałem, tylko stwierdziłem, że on ma po prostu małą soczewkę, a te wszystkie filtry są na małe obiektywy i do mojego szerokiego obiektywu by nie pasowały. Dobra, zróbmy zdjęcie, a teraz zróbmy zdjęcie z tym rozmyciem. Uwaga. No, mam nadzieję, że to widać. Sprawdzę szybko. Nie tu. Tu sprawdźmy. Nie, no wyraźnie widać, jak on zmienił to zdjęcie. I to jest filtr zmiękczający. Drugim filtrem, znaczy ja go rzadko, czasami używam, ja nadal dzisiaj jeszcze. Filtr, który z tamtych czasów mi pozostał, to jeszcze gwiazdka. Nie mam gwiazdki, bo gwiazdka jest, znaczy to za tym słońcu tam zadziałałaby. Czyli też następny filtr, który zacząłem korzystać. Tych filtrów, jakby spojrzeć w pracowni, to jest jedna szuflada, która jest taka szeroka, taka głęboka i taka wysoka, która jest cała zastawiona filtrami. Właśnie z tamtych czasów. Tych filtrów mieliśmy dużo i mamy dużo cały czas. Ale idąc dalej, zacząłem szukać następnych rozwiązań, bo to są takie rozwiązania oczywiste. Zacząłem czytać, jak sobie dawniej radzono z uzyskiwaniem pewnych efektów. Jednym z tych efektów jest na przykład używanie wazeliny kosmetycznej. Znaczy, to jest krem Nivea. To w sumie nie ma żadnego znaczenia. Chodzi o to, żeby było tłuste, żeby się mazało nie po ziemi, tylko po filtrze. Nie można tego używać bezpośrednio na obiektywie, bo to są filtry UV, albo na przykład taki filtr jak ten. Robimy to o ten sposób. Elegancko ręką, powinienem mieć chusteczkę do tego, ale gdzieś teraz poszukam chusteczkę, żeby to... O! I co? I przykładamy. Poprzednie zdjęcie było tam, więc zrobimy poprzednie zdjęcie razy... Ciekawe, czy to wpłynie mi bardzo.
O, i mamy... Fajne. Pokaż. Mamy bardziej rozmyte zdjęcie. Przy czym ja robiłem pod światło, gdybym to zrobił, o, ze światłem, to uzyskam inny efekt. Trochę za blisko, musimy odsunąć, żeby ten efekt był większy. Ze światłem efekt wow. Trochę, dobra, ja wiem, co ja zrobiłem. Skorygowałem naświetlenie, ponieważ robiłem pod światło, więc zerujmy mu to naświetlenie. O, okej. Trochę trzeba by było się tym pobawić, za mało światła wpadało mi tutaj palce, trochę prześwietlę. To zdjęcie, w momencie ustawmy ostrość, jest. Mam wyłączony autofokus, ponieważ przy różnego rodzaju filtrach, ale to bez problemu się ustawia. Przy różnego rodzaju filtrach autofokus głupieje. Teraz nie spadaj, a ja poszukam, zamknę na chwilę krem. Używałem zwykłego kremu Nivea. Soft, ale nie musi być soft, może być hard. Jeśli tak jest oczywiście. W torbie, oprócz różnych innych rzeczy, musi tu być chusteczka. Chusteczka, żeby go przetrzeć i w ten sposób wpłynąć na jego zmianę, jego rzeczy. To jest lepsze niż palcem. Możemy to rozmyć, możemy smużyć, możemy robić różne rzeczy, ale może zajmiemy się innym elementem. Zamiast takiego filtru, bo czasami pamiętam zdjęcie, które zrobiłem kiedyś przez butelkę. Było lato, gorąco, butelka z resztką wody i przez tą butelkę zrobiłem zdjęcie. Takie zdjęcie możemy zrobić też przez kawałek folii. W lesie na spacerze znajdzie się kawałek folii bez żadnego problemu. Jeśli złapiemy właściwie światło, na przykład o tak, możemy uzyskać jakieś takie rozmycia. Ono jest mało widoczne. Trzeba poszukać mocniejszego albo mocniej zgiąć tą folię. O, nie, dlaczego robię krzywe zdjęcie, jak ma być proste? O. Możemy poeksperymentować, pod światło powiem rozjaśnić to zdjęcie. Poeksperymentować z takim kawałkiem folii, bo wychodzą ciekawe, to jest zwykły kawałek folii. Ja tutaj mam jeszcze kawałeczek plastiku, on nie wypadł z torby. Nie, nie tego plastiku. A drugi plastyk wypadł z torby. Nie, tu jest na górze. Kawałek plastiku po karcie SD, który możemy włożyć w kadr. O, i zrobić przez niego zdjęcie. Uwaga.
I mamy takie zdjęcie, rozmycie. Rozmyć możemy w ten sposób robić z przeróżnych rzeczy, które na co dzień nie nadają się do niczego. Możemy zrobić sobie naprawdę dużo fantastycznych zdjęć, które będą dla kogoś z boku, będą nieobliczalne. Oczywiście możemy, teraz też powinienem to prześwietlić. Tu prześwietlamy, nie tu, tu i prześwietlić. I zrobimy zdjęcie o takie może jak... O, przed chwileczką miałem inaczej, wyglądało mi się lepiej. Możemy zrobić o takie zdjęcie. To wszystko powstaje tutaj w tej chwili, robione ze śmieci praktycznie. To był jeden z elementów, ale któregoś dnia robiliśmy zdjęcia gdzieś z Dorotą i ona zrobiła zdjęcie, będąc w środku w kapliczce, zrobiła zdjęcie przez szybki na zewnątrz drzewa. I to drzewo później zresztą na jakimś konkursie zostało wyróżnienie, ponieważ to były czasy przedkomputerowe. Dzisiaj by wyrzucili, powiedział, to nie nadaje się. Natomiast to drzewo było w połowie czerwone, a w połowie niebieskie. Dlatego, że takie były szybki w tej kapliczce, która ona była. I zrobiąc to zdjęcie, popatrzyła, że można w ten sposób zrobić ciekawe zdjęcie. Ja oglądając to stwierdziłem, że o, fajnie, to mi się podoba. I sam zrobiłem zdjęcie później takie. Znaczy to jest zdjęcie zrobione, ono wisi cały czas w tej chwili u Doroty nad jej komputerem z boku. Nie mogłem go przynieść, bo jest przyklejone do ściany. To jest jakiś 93 rok. Zrobione jest to zdjęcie. Zostało zrobione poprzez własnej konstrukcji, <laughs> własnej roboty filtr zrobiony na komputerze. Na komputerze w programie graficznym zrobiłem kilka kolorowych smug. Takie kawałeczki sobie porobiłem różne, w różne takie smugi i później to wydrukowałem na folii przezroczystej, takiej dosyć sztywnej. Pociąłem na kawałki, tak żeby mi wchodziło w uchwyt od filtrów Cokin i wkładałem to i miałem do zrobienia zdjęcia. Dzisiaj postanowiłem zrobić to samo. No, miałem przed chwileczką w ręce kawałek folii. Jest. Mam kawałek folii. Kawałek folii, przy którym jakbym zrobił zdjęcie, też ono będzie już wyglądało inaczej, jak cały świat wygląda inaczej, czyli stracimy kontrast. Ten strata kontrastu spowoduje, że uzyskamy coś innego, ale najlepiej gdyby wziąć nie taki słabnący. Robiłem to na filtrze UV, ale on jest niepowtarzalny i zwykłe dzisiaj korektory. Na tym możemy sobie coś Pomazać. Korektory są o tyle... <gasps> Spirytusu nie wziąłem. Zapomniałem zabrać spirytusu. Miałem wziąć spirytus, żeby później psiknąć i rozmyć go jeszcze raz, żeby nie robić tego palcem, żeby ten efekt był bardziej delikatny. I co? Uwaga, jest jakaś ostrość? Ustawmy ostrość. Uwaga. Hej. I robimy... A, prześwietlone jest. Jejku, no nie, no nie, no nie. Dobra, nie prześwietlaj, nie prześwietlaj mi. Zróbmy jeszcze raz na nieprześwietlonym tym zdjęciu. I co? Robimy bajkowy las. Las, który nie istnieje. Bez Photoshopa. Mam tylko wodę. Spróbujmy to wodą rozmyć. Nie, poczekajcie. Najpierw zróbmy zdjęcie, jak tylko chlapnąłem wodą. Tylko nie staram się nie dotykać, to, bo mi się ubrudzi soczewka. A pod światło? No pod światło średnio wyszło. Ładnie spływa. Chusteczka. Tu się musi pojawić dusza artysty w takim czymś. Nie robię tego palcem, bo później bym był cały brudny. Tak jak chusteczka. Nawet jeśli to wodą spsikałem. Jeśli nie spsikałbym, to za jakiś czas się po prostu stanie całkowicie... Ale tamto mocniejsze mi się bardziej podobało. W każdym razie wystarczą kawałeczek folii, zwykłe zakreślacze lepiej się sprawdzają od flamastrów i już możemy mieć ciekawe, fajne zdjęcie. Woda. Woda jest super. Jeśli weźmiemy coś... Ja mam zwykły filtr UV? Nie mam. Dobra. Później będziemy go czyścić w domu. Mam zwykły filtr UV. Aż nie, mam zapasowy obiektyw. A na nim filtr UV jest większy. Przy takich zabawach lepiej mieć filtr UV na aparacie, na obiektywie. Filtr UV się nosi na obiektywie. Tu mamy filtr UV większy, na którym będzie to łatwiej widać, jak pokropimy i zaczniemy się tym bawić. Bo możemy używać wody do tego, żeby pokropić. Zamknę go od razu, żeby się nie wybrudził. Schowam. Najlepiej by było najpierw go leciutko, żeby ta woda się trzymała dobrze na filtrze, leciutko go czymś natłuścić, ale tak naprawdę leciuteńko.
Leciuteńko go natłuścimy. Następnie wytrzemy, a następnie popsikamy wodą. Dobra? Dobra. I zobaczmy, jakie efekty z tego nam wyjdą. Efekty są zawsze ok. Wstrzymałem oddech, ale to nie widać tego, co bym chciał pokazać. Ostrości nie mamy w ogóle. Ok. Nie, to nie wychodzi mi nic takiego, co by było gadżeciarskie i ciekawe do tego, żeby można było trochę odblasków z tyłu, ale to nic takiego ciekawego. Natomiast warto się pobawić z kropelkami wody, bo te nie chcą współpracować, przyznam się, w ogóle. Może gdybyśmy zmienili ostrość na minimalną. No okej. Palec zabieraj się z kadru. No to mam same nieostrości. Ja tego jeszcze w balansie złym. Możemy za pomocą prostych rzeczy, nie używając, zrobić fantastyczne zdjęcia, nie używając żadnego programu graficznego. Co więcej, te zdjęcia są oryginalne. To jest tak, że każdego z tych zdjęć nie da się już powtórzyć. Ono jest raz i koniec. I jak ktoś powie, jak ono zostało zrobione, to powiesz, no normalnie, aparatem zrobiłem, bez obróbki, bo przy niektórych zdjęciach, niektóre z tych zdjęć po prostu sens ich dzisiaj trochę straciło na tym sensie, na tym, żeby robić takie zdjęcia, dlatego że można taki efekt uzyskać bardzo szybko, bardzo łatwo, w sposób powtarzalny, w sposób eksperymentalny, czyli w Photoshopie albo innym programie graficznym, na tej zasadzie, że ja mogę zrobić, nie, tak, nie, tak, tak, zestopniować, przełożyć kropelki tu, kropelki tam i wiele zdjęć tak jest robionych, ale satysfakcja z tego, że ja swoje zdjęcie zrobiłem w sposób całkowicie niezależny od takich rzeczy, całkowicie odmienny od tego, co można było zrobić, to bez sensu. Całkowicie o to wychodziło w sumie fajnie.
O. Całkowicie, ale za mocne. To musi być jednak o tak, żeby tylko światełko zachodziło. Znaczy ja nie będę się tutaj bawił, robił takich zdjęć i galerii robił z tego, bo to należy, każdy musi się sam pobawić i porobić taką galerię sobie własną, takich zdjęć zrobionych z czegokolwiek. A co ja mam tu jeszcze soczewkę. Soczewki makro są fajne. Można na nich zrobić ciekawe rzeczy. Gdzie mnie widać, jak tu zrobię ciekawą rzecz? No. Ale to za ten. A jakby tą kropelkę... O, psiknąć. Dobra. Jeszcze jeden eksperyment. Przepraszam, już Wam nie zawracam głowy. Bierzcie się za eksperymentowanie sami. Nie, to nie będzie dobre ani ciekawe. To nie będzie ciekawe. Dobra. Chciałem zachęcić do tego, żeby za pomocą zwykłych gadżetów, czy ja wszystkie przyniosłem? Nie, nie przyniosłem. Tu mam jeszcze filtry. Popatrzcie, co mi jeszcze w torbie zostało. O czym zapomniałem. Filtr, który brał udział w filmie, tylko musimy czułość podnieść, zdecydowanie. Filtr szary w mieście, który ten filtr... O, jeszcze muszę czułość jeszcze podnieść do maksimum, do 3200, dlatego oprekretu to jest 3200, to jest maks. Który to filtr został rozbity przeze mnie tam. I przez niego można spróbować, tylko ja mam jeszcze gdzieś polaryzacyjny, który chciałem zabrać, ale nie mogę go znaleźć, bo mam jeszcze polaryzacyjny rozbity. I polaryzacyjny byłby ciekawszy od tego w efekcie, od tego 1000. Polaryzacyjny filtr też kiedyś rozbiłem w górach w prosty sposób. Po prostu podnosiłem aparat na pasku w ten sposób i on się zaczepił o coś i aparat spadł z takiej wysokości na kamyczek. Pyk! I filtr dostał. Jakby to był bez filtru żadnego, czyli goły obiektyw, to bym zniszczył sobie obiektyw. A tak to rozbiłem tylko filtr polaryzacyjny, drogi, ale zawsze lepiej niż to, taniej niż obiektyw. Dobrze, dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że zachęciłem Cię do tego, że można, jak pokombinujesz, pomyślisz, poeksperymentujesz, zrobić ciekawe zdjęcia, nie używając Photoshopa, tylko za pomocą Czasem starych technik, czasem śmieciowych akcesoriów zrobić naprawdę fantastyczne zdjęcia. Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów, dziękuję patronom za wsparcie. Cześć.